No hej, witam w 51. odcinku Legacy. Wszyscy powstawali, Robert pójdzie się umyć. Kto się tam już śmieje? Martyna. Rozmawiać z babcią chcesz? O, jak słodko, to pogadaj z nią jeszcze. A Wiktor, co ty robisz? On do lodówki idzie. Gdzie ty podaj śniadanie? Nie, poczekaj, kto tam... Kaja podała puszki! Ja chyba muszę kupić więcej blatów, żeby oni mieli ich zapas, żeby na pewno nie robili ciągle tych puszek. Nie lubię, jak robią puszki. Dwa blaty nowe kupione. Tutaj przestawiłam na brzeg ten kryształek do dorastania, bo dzisiaj plan jest taki, żeby dorosnąć Martynę. Żeby już się stała dorosłą. Ciekawa jestem, jak ona wyrośnie nam. Trochę się boję, tak szczerze. Zawsze przy urodzinach się boję, że jakąś twarz kiepską mordę dostaną. Tak, Danuta idzie do pracy za godzinę, więc myślę, że jak Danuta wróci, bo ona tylko ona teraz pracuje, tak? 9:17, no to późno w sumie. Może by dzisiaj nie poszła. Dobra, to dzisiaj uznajmy, że Danuta nie <laughs> pójdzie do pracy. Mam nadzieję, że ostatnio poszła, bo byłoby przykro, gdyby się okazało, żeby ją nagle wylali. Aha, no bo tak, Minerwa, zapomniałam, ona jest zajęta, zamknięta tutaj. A ona już niedługo umrze, więc będzie spokój. Wiktor, a ty może przygotuj napój. Śmieci tu leżą. Martyna, weź to posprzątaj. Nie jedz teraz, rozrywki ci brakuje. Weź się przebierz w codzienne ciuchy. I Igor, wszyscy by się poubierali. Robert, a może to właśnie Martyna by zaprosiła, chociaż teraz o tej porze jak zaprosi na przyjęcie, to dzieci żadne nie przyjdą. O, Kaja myje zęby, poczekaj, Danuta. Nie, ty nie idziesz do pracy dzisiaj, podejdź tutaj. Martyna, głodna jesteś, no to wyrzuć te śmieci i dzwoń. Zapraszaj na przyjęcie, tak ze 3 razy zadzwoń. Danuta, ty też się przebierz, a ty masz w ogóle w szafę w pokoju? Nie, nie masz, no to idź do syna się przebierz, nie wiem. <laughs> Powiedzmy, że tylko w tej jednej szafie wszyscy trzymają swoje ubrania. I Wiktor znowu podał niebieski napój. Co ty masz do tych niebieskich napojów? Kto by się go napił? Martynie by się chyba najbardziej by przydało. Chociaż nie no, <laughs> Minerwie, ale Minerwa zaraz ona się sama skończy. No to może Wiktor, ty wypijesz. O, zaraz wszyscy przychodzą na przyjęcie, a zaraz ile kosztuje ten tort? Tort, a właśnie, ten zwykły tort też trzeba kupić. <laughs> Zapomniałam o nim. A niech sobie stoi obok kryształka. Chciałam kupić ten tort, żeby kupić pana tancerza, <laughs> ale nie stać nas przez te blaty. Danuta, gdzie ty idziesz? Bawić się petardami? Dobrze. Kto tu już znowu naśmiecił? Martyna dopiero sprzątała. Kaju, weź to ogarnij. I talerz też wyrzuć. I ubierz się. Albo wiesz co, mogłabyś w sumie wziąć prysznic. O, Majka już przyszła, patrzy na petardy. Może Danuta, powitaj.
Danutę, Majkę. Aha, bo już urodziny przy... Igor, co ty robisz? Dlaczego ty dmuchasz świeczki? Zostaw to, to nie twoje. Ty już miałeś urodziny. Martyna, ty dmuchaj świeczki. Kaju, Danuta, wy nie miałyście się ubrać. Gdzie w takich piżamach będziecie świętować? Robert, twoja córka ma urodziny. Czemu ty machasz tymi łapami? Zaraz, a ty w ogóle dotarłaś do tego tortu? Zdmuchnij świeczki. Co ci tutaj stoi na przeszkodzie? O, telefon dzwoni po Danutę, bo nie poszła do pracy. Martyna, dmuchaj te świeczki. No ja wiem, że jesteś głodna, no to dmuchaj świeczki, będziesz jadła tort. Ja nie wytrzymam, Wiktor. Przesuń się. No nie dojdzie do tego tortu. Ale co ci przeszkadza tutaj? Przecież nikt nie stoi, chyba że Majka, nie wiem. Danuta, teraz ty się przesuń. <laughs> Ile tych ludzi? Martyna, masz mizerne stopnie, ale przecież 4 minus miała. No tylko jeden dzień nie poszła do szkoły i już jej tak ocena spadła. No to niemożliwe. Idź, dmuchaj świeczki. No nie gadaj, że już ludzie <laughs> idą sobie. Danuta, idź stąd. Nie, no nie dotrze do tego tortu. No bo Igor wcześniej podszedł do tego tortu, nie wiem po co. Ludzie się zbiegli do niego i teraz... A gdzie w ogóle jest ta Martyna? Ona jest gdzieś w tłumie. Ale gdzie ona stoi? Ja nie widzę. O, tutaj się schowała. <laughs> Między ludźmi. Igor, może ty dokończ to jedzenie, by się przestawiło. Poczekaj, da się teraz wziąć ten tort? Obiekt używany. No nie. Co nagle wam półka przeszkadza? No weźcie, nie wymyślajcie już. A teraz? Martyna, a ty już niby zdmuchnęłaś te świeczki? Co tu się stało? Poczęstuj się. No dobra, poczęstuj się. A no tak, ty nie masz różdżki przecież. A teraz nie będę mogła kupić, bo się wszystkich pieniędzy pozbył. A nie, jest, za 99. Wow, 2 simoleony zostały na styk po prostu. A Cassandra to co tutaj robi? Ona nie w szkole? Martyna, dodaj do wyposażenia magiczną różdżkę. Nie gadaj z ludźmi teraz. Bierz tą różdżkę, Martyna! Całkowicie cię odświeżył. Aha, to nie Wiktor wypił <laughs> ten napój. Dobra, ludzie nam ukradli picie. Martyna, co ty robisz? Gdzie ty chodzisz? O, co tu się dzieje? <laughs> Minerwa umiera! <laughs> Wiktor zagląda do lodówki. Na jakiegoś gościa mi <laughs> przychodzi. Ta się kąpie w basenie. Mroczny kosiarz! No morda tam, Kaju! No proszę was! Martyna, co ty robisz? Miałaś różdżkę brać. Ja nie wytrzymam, Wiktor, te tutaj petardy <laughs> lecą. Podejdź tu, wejdź do domu. No nie gadaj, a no, Danuta dzisiaj nie poszła do pracy przecież. Niech spoczywa w pokoju, Minerwa nie żyje, dobrze.
Minerwa, Martyna, dorastaj! Wiecie co? <laughs> Sprzedam może, co bym sprzedała teraz. Nie wiem, ten zegar słoneczny. Bierzcie i jedzcie. Zjedz lekki lunch. Nie, nie jedz. Podaj. Nie, nie zjedz obiad. A weź może podaj ten stół, nakryj stół. <laughs> Będziesz szybciej. Kto się tam rzuca? Zaraz, bo tutaj nagrobek Minerwy <laughs> leży. Gdzie ona tutaj? No tak, taka impreza <laughs> się zadziała, że nawet nie zwróciłam uwagi, kiedy że ona umiera. Umarła taka nie zwrócająca na siebie uwagi. Ja już nie pamiętam, kto tutaj leży. Niech stoi tak, o. Mamy 5 nagrobków z naszej rodziny i jeden ten taki, co ta babka <laughs> nam od petardy umarła, spłonęła. No dobrze, Martyna, dostałaś się do tej różdżki, to ja zapiszę <laughs> grę, bo boję się, że się cofniesz w rozwoju zamiast dorosnąć. Rzuć zaklęcie, dorosłość w minutę, już się tak nie piszcz. No i już goście sobie idą. Rzucaj to zaklęcie. Właśnie, a teraz chyba będę mogła kupić ten tort. Gdzie on był? Tu jest tort. O nie, nie udało się? Dlaczego nie poszło? Rzucaj zaklęcie. Wiedziałam. Nie, nie, tak się nie bawimy. Nie. Jeszcze raz. Martyna. Rzucaj zaklęcie. Martyna, co z tobą jest nie tak? Wiesz co, może zjedz sobie coś. Niech ci się nastrój polepszy. Skocz sobie do łazienki. Ludzie tutaj narzekają, że są głodni. Brudno tutaj w ogóle, śmieci leżą. Robert, co ty robisz? Podaj obiad? Nie, no najpierw tutaj posprzątaj. Wszystkie blaty są pozajmowane, więc pewnie znowu byś podał puszki. Nie wiem po co. No Martyna, już czujesz się lepiej? Rzucaj to zaklęcie. Jeszcze raz zapiszę. Anka jak tu w biegu się zatrzymała. No i cię Adaś zablokował, no toż wyjdź stąd. Wyjdź z tej łazienki. Nie wytrzymam z tobą, Martyna. Weź jeszcze coś zjedz. Aha, już nie ma jedzenia w ogóle. Robert, no to wiesz co, ty posprzątaj stół. Wiktor, dlaczego ty się kładziesz do łóżka? Wiesz co, Robert, ty jesteś bliżej jednak, no to nie sprzątaj stołu, podaj obiad. Wiktor posprząta. Pozmywaj talerze, wszystko. Ogarnij dom. O, i Kaja zdobywa punkt kondycji fizycznej. Kaju, co ty robisz? Pływasz. Dobrze, pływaj. Aha, tutaj te drzwi trzeba oddać. Martyna, weź jeszcze prysznic. Mam nadzieję, że ty dasz radę dorosnąć. Dobra, nie narzekaj, że ci rozrywki brakuje. Co to już się jedzenie zepsuło? Igor, dlaczego ty się rzucasz? No nie gadaj, że wszyscy wszystko zjedli. To miało być jedzenie dla Martyny, ej! Dobra, kto by coś podał znowu? Wiktor, nie, ty jesteś zbyt zajęty. Igor, ty posprzątaj talerz, pozmywaj to i podaj obiad. Ile ty masz punktów gotowania? <laughs> Jeden.
Dobra, może nie spalisz kuchni. O, tu karaluchy chodzą. Wiktor, pozmywaj je. Właśnie, Igor, Igor, Igor. Nie, nie podawaj obiadu. Dostałam ostatnio komentarz, że różne prace są w gazecie i w komputerze, więc sprawdzimy. To poszukaj pracy najpierw w komputerze. Kto tu zasypia? I Wiktor. Jak ty się czujesz? Zmęczony jesteś. Dobra, to nie zabijaj tych karaluchów, zostaw to. I idź spać. Najpierw się obudź. Obudź się, zablokowałeś Robertowi umywalkę. I idź spać normalnie do łóżka. Martyna, ty nie wspominaj zmarłych, tylko przegryź coś, zjedz sobie chipsy. Nawet ci pozwolę. W przemyśle rozrywkowym nie, ty masz być w muzyce, zwykłego gońca nie. Biznes też nie pasuje do ciebie. Sprzedawcy w domu towarowym? Nie. To nie ma już więcej, więc Igor, idź do gazety, szukaj pracy. A ty próbuj jeszcze raz, Martyna. Rzucaj zaklęcie, gra zapisana, mam nadzieję, że to się w końcu uda. Aha, Igor, nagle cię wszystko przygnębia, a co ci się stało? No to jak potrzebujesz iść do łazienki, to idź do łazienki, wykąp się i teraz szukaj. Martyna, naprawdę, nie! Jeszcze raz! Martyna! Od czego to zależy, że ona nie może dorosnąć? No bo kiedyś testowałam przecież i to nie zależy od humoru. Bo z kim to było? To chyba z... To Robert jest taki chyba dorośnięty z dziecka. <laughs> Nie pamiętam, jak to było. Martyna, zrobisz to. Wiesz co, Martyna? Obejrzyj sobie telewizję. Wkurzasz mnie. Robert, a ty idź do łazienki. Co tak, zaraz będziesz sikał po nogach? I idź spać. I jest 21:00. Igor, a ty nie chcesz iść szukać pracy z niewiadomego im powodu. Skorzystaj z toalety i wykąp się. No tyle razy ci już mówię, żebyś to zrobił. Teraz będziesz chciał? Martyna, miałaś telewizję oglądać! Nie obchodzi mnie to, że jesteś zmęczona. Telefon dzwoni. Oni wkrótce przybędą. Dwa razy pomyśl, nim otworzysz drzwi. Uuu, straszne. Igor. Aha, ty idziesz szukać pracy? Dobrze. To jak poszukasz pracy, to idź spać. Będziesz próbowała rzucać to zaklęcie do skutku, Martyna. A jest <laughs> wyprowadzacz psów. Nie, nie będziesz wyprowadzaczem psów. Nie wierzę, znowu się nie udało. Nie udało się. Ja naprawdę muszę poszukać tego tortu na dorastanie, bo mnie zaraz szlag tutaj trafi. Rzecz cholera jasna! Co ja mam ci jeszcze zrobić? Nie wiem, może idź się przespać. Idź się przespać! Może przemyślisz wszystkie swoje decyzje. Wpadłam na pomysł, że to możliwe, że przez jej oceny w szkole może tak źle iść jej postarzanie. Nie jestem pewna, czy to tak działa. Trzeba by chyba spróbować. Nic o tym mi nie znalazłam na internecie.
W ogóle znaleźć cokolwiek o jedynce to jest graniczące z cudem. Ale pogrzebałam w tym internecie i udało mi się znaleźć ten tort do dorastania simów. Więc teraz nie będziemy się bawić w magiczne zaklęcia. Martyna, wstawaj teraz, dmuchaj te świeczki. Chcę cię zobaczyć już dorosłą. Mam nadzieję, że nie będziesz brzydka i nie będziesz kopią już jakiejś osoby, której mamy. Niestety im dalej w las, że tak powiem, im dalej w pokolenia i im więcej simów będzie, tym większa będzie szansa, że któraś twarz się powtórzy, a nie chciałabym, żeby twarze się powtarzały. Tak, Martyna dorasta! Z tortem w ręce. Uuu, Martyna, jaka laska z ciebie. Podejdź tutaj. Jaką sukienkę ubrała. Dobrze, myślę, że to jest czas, żeby zmienić sobie ubrania, ale nie jest całkiem... Jest całkiem ładna. Chociaż dziwnie wygląda, taka zblurowana jest strasznie ta twarz, mam wrażenie. Jest taka... No Danuta jest pikselowa, a ta jest taka... Jak to nazwać? No blur ma na sobie, nie wiem. Nie wiem, jak to opisać. Zmień ubranie. Zobaczymy, w czym będziesz chodziła, Martyna. Właśnie, bo osobowość, pokaż mi osobowość, jest w ogóle nieschludna. Zachowuje się z rezerwą. Jest introwertykiem, rozrywkową dziewczyną bardzo i jest małostkowa. Może uda się jakieś ubranie na tej podstawie dobrać jej. Uuu, to jakie jest ładne, ej! Chociaż w sumie Martyna jest pokoleniem czwartym, czyli ona ma jeździć na wakacje różne, więc z drugiej strony myślałam, czy by jej nie ubrać jakiegoś bardziej takiego podróżniczego ubrania, ale zobaczymy, czy to tutaj będzie. Na razie ten strój mi się bardzo podoba, ale zobaczymy, co będzie dalej. O, to jakie jest też <laughs> ciekawe. Dużo tu jest fajnych ciuchów. O, to też jest ładne. Mam pomysł. Może jak będzie podróżowała po tych trzech otoczeniach, w sensie zimowym, tam leśnym i plażowym, to na każde otoczenie będzie zmieniała sobie ubrania. Tylko na razie potrzeba by coś... Trzeba czegoś, w czym będzie chodziła tak na początku. O, to też jest fajne. Co tutaj? Plecak jakiś ma? Plecak by się <laughs> przydał w sumie. Może chodzić na co dzień w bieliźnie? I tutaj już lecimy od początku, więc myślę, że na początku, zanim ona w ogóle zacznie wyjeżdżać, bo chciałabym jednak trochę uszczuplić <laughs> ilość ludzi w tym domu, zanim zaczniemy wyjeżdżać, bo nie można wyjechać niestety jedną osobą tylko na wakacje. Więc myślę, że w tym niebieskim stroju będzie sobie chodziła na początku.
Martyna, jaka ty ładna. Podejdź tutaj. Wiktor opłakuje mi nerwę, jaki biedny. No i chyba śmierdzi. To idź się umyj. Idź się umyj. Smrodu oszczędź. Czy coś. I przygotuj napój, chociaż chyba nie będziesz chciał. No to nie, nie będziesz przygotowywał napoju. Ktoś mógłby zrobić jedzenie, nie korzystaj, Kaju. A nie, bo przecież tort tutaj jest, no to zjedzcie wszyscy po torcie. Po kawałku tortu. Danuta nie pojechała do pracy, czy... A nie, o 9:00 <laughs> zaczynam. Jezu, już myślałam, że została w domu. Igor, a ty jak wstaniesz? Nowa gazeta jeszcze nie przyszła, z tego co widzę, ale za to rachunki tutaj leżą. <laughs> 1900. No to Igor, idź szukaj pracy. Nie chcesz szukać pracy, no to idź grać w grę. Nie zależy mi na żadnej pracy i tak mam się czym martwić. No masz się na przykład martwić tym, że masz rachunki na 1900 i nie masz pieniędzy. Więc ty mi nie wymyślaj, Igor. Tylko bierz się za robotę. Danuta, do pracy, nie zabijaj karaluchów, bo cię zwolnią. O, Martyna już się dossała do bąbelka. Robert, co ty robisz? Zjeżdżaj? Nie. Nie zjeżdżaj, zabij karaluchy. Rozrywki ci potrzeba, więc włącz telewizję. Chociaż nie, nie włączaj telewizji, <laughs> najpierw zjedz. Zjedz tort. Co ty, Martyna, robisz? Graj? Nie. Nie, ty nie graj. Podejdź tutaj. A może Martynie też by poszukać pracy? A dobra, niech coś robi w życiu. Szukaj pracy. Albo może coś pasującego na komputerze będzie. Poszukaj pracy. Będzie większa szansa, że coś fajnego się trafi. Może też coś związanego z podróżami, nie wiem. I wtedy można by to przypisać, że ona będzie miała te podróże służbowe. Ale to jeszcze zobaczymy. Wiktor! Aha, ty sprzątasz. No to sprzątaj sobie, nie przeszkadzam ci. Kaju, a ty co? Opłakujesz Minerwę. Zostaw ją. Idź się umyj. Sprzedawca prażonej kukurydzy. Nie, myślę, że Martyna nie będzie w... Jest muzyczna kariera w tym. Dobra, dobra, sprawdzaj ponownie. Igor zaraz idzie szukać pracy. Bizneswoman dla zwykłego gońca? No to wiesz co, zobaczymy jeszcze, co będzie w gazecie. Martyna, idź do gazety, szukaj pracy. A ty, Igor, siadaj na komputer, szukaj pracy. Jest kariera muzyczna! Od 15 do 20. To tylko 5 godzin pracujesz? Płaca 90 dziennie. Tak. Agentka ochrony. Martyna jako agentka ochrony. 240 dziennie. Nie. Myślę, że do niej to akurat nie pasuje. Może jutro zobaczymy, co tam będzie. Weź, idź, wyrzuć gazetę, ale nie, nie, nie przynoś jej do domu.
Wyrzuć je. Wyrzuć, już się nie przydadzą na nic. A ty, Wiktor, dawno nie piłeś. Dlaczego ty patrzysz, jak się Kaja kąpie? Idź się napij, wyjdź z tej łazienki. Co ty tu robisz? Jak się napijesz, to pewnie już nie zdążysz do toalety, więc weź prysznic od razu. I trzeba by coś zjeść. Kto by podał jedzenie? Kaju, a w ogóle Robert to co robi? A on pływa. Nie, to Robert, wiesz co? Wyjdź z tego basenu, podaj lunch. Podaj jedzenie i tobie, Martyna, by się przydało nauczyć gotowania, bo <laughs> chociaż jeden punkt, żebyś ty nie spaliła chałupy, jak zaczniesz coś gotować. Aha, Kaju, tu jeszcze sprzątasz? Dobrze, to sprzątaj ten prysznic. Martyna, a ty... A, tobie zaznaczyłam, żebyś tam poszła się uczyć. To ci nie przeszkadzam. Wiktor, ty chlejesz. To sobie pij. Kaju, rozrywki ci brakuje, a możesz iść tańczyć. Idź tańczyć, może ktoś zaraz do ciebie dołączy? Wiktor na przykład, chociaż nie, bo dla niego mam dla niego zadanie, żeby on poszedł robić te swoje eliksiry. O, Igor zaraz idzie do pracy. Pierwszy dzień do pracy. Igor, ty potrzebujesz czegoś? Nie, na pierwszym poziomie raczej się nie potrzebuje niczego. O, i Martyna zdobyła punkt gotowania. Super, to Igor, podejdź już tutaj, żebyś się na pewno nie spóźnił. Może ty byś się w sumie ze 2 punktów nauczyła? Jakoś mi tak pasuje do niej, żeby poznawała świat i w ogóle. I żeby się uczyła różnych rzeczy. Igor, do pracy! Zjedz, nie jedz umywalki, jedź do pracy. Jedź do pracy szybko. O nie, tort się popsuł. Wiktor, pozmywasz go. A Robert, gdzie idziesz? Do jakiejś odległej łazienki się ogarnąć. Nie, idź do domu. I rozrywka. Może tańcz sobie z Kają, przyłącz się. Igor poszedł na swój pierwszy dzień do pracy. Ciekawe, jak mu pójdzie. Nastrój ma taki średni, więc raczej nie liczę na awans. Miałam pomysł, żeby przed pracą jeszcze sobie pograł na gitarze, ale zapomniałam mu tego zaznaczyć. I ma już Martyna drugi poziom gotowania. Dobrze, no to jak nie masz na razie co robić, no to sobie czytaj dalej. Wiktor, a ty co tak stoisz? Ty idź oglądaj może telewizję, chociaż nie, ty chyba nie chciałeś oglądać, ale to zobacz, może akurat coś leci, co ci się spodoba. O, śmieje się, bardzo dobrze, czyli jednak mu się spodobało. Robert, co ty robisz? Dmuchasz bańki. No to dmuchaj bańki, a wiesz co, co tutaj robią hamburgery? <laughs> Podaj je. Od kiedy one tu leżą? Wiktor, ty się teraz dobrze czujesz, to idź twórz napój. Zobaczymy, jaki napój stworzysz. Podejrzewam, że niebieski, bo ty tak lubisz ten niebieski napój. Oni mogą brać rzeczy z blatu pod kątem?
Ej. Naprawdę? Ale w dwójce chyba nie mogą już. Czy jak to było? Dawno w dwójkę nie grałam. No to ciekawe. Nie wiem, czy ja o tym wcześniej wiedziałam i zapomniałam. Bardzo możliwe to jest. Ale jestem pod wrażeniem. Co ty, petardy puszczasz? Jak chcesz. Nie, no wiesz co, puszczaj bańki. To ci bardziej rozrywkę podniesie. A Martyna, to ty tutaj naśmieciłaś? Podniesie. No tak, ktoś zrobił hamburgery i teraz będą śmiecić tymi talerzami. Rozrywki ci potrzeba, no to wiesz co, weź wyłącz radio, oglądaj telewizję. Robert jak tam się śmieje. Wiktor, ty zrobiłaś... Uuu, na pomarańczowy. Wypij napój. Wiktor ma czapkę niewidkę. Jaką czapkę niewidkę? Że co? O co chodzi? Wiktor? Co ty? Co się z tobą stało? Jaką czapkę niewidkę? Ale wszystkie rzeczy z nim można robić. Co mu się stało? Co to miało być? Że czy ja czegoś tutaj nie rozumiem? Czy coś nie zadziałało? Nie wiem, ale wiesz co? Przygotuj sobie kolejny napój. Danuta, co ty tu robisz? Aha, ty skończyłaś pracę. Potrzebujesz higieny, to idź na górę, może weź sobie kąpiel w tej wielkiej wannie. Towarzystwa też ci brakuje, to byś z kimś pogadała. Może z Martyną, z wnuczką sobie pogadaj o zainteresowaniach. Wpadła na spontaniczny pomysł kupienia dżina. To będzie dżin specjalny dla Danuty. Niech ona się tylko nim bawi. Igor wrócił! Igor, jak było po pierwszym dniu w pracy? Widzę, że chcecie się do łazienki, więc idź. Posprzątaj. I te śmieci też byś ogarnął, pozmywaj je, posprzątaj. I nie jesteś jeszcze tak zmęczony, więc pograsz na gitarze. Wiktor, co ty robisz? Co ci się stało? Dobra, Wiktor ma chyba jakieś dziwne halucynacje. Co wy robicie? Aha, Robert pokazuje mu szczura, dobra. Nie, Wiktorowi się to ewidentnie nie podoba. Niech on idzie spać. Idź spać, Wiktor. O, Martyna, Danuta do ciebie idzie, a jednak nie. Pogadaj z nią potem o zainteresowaniach, o magii. Mam pewne obawy co do tego dżina. Nie wiem, czy to był dobry... O nie! Nie wiem, czy to był dobry pomysł. Może weźmy wodę jednak.
Ogień czy woda, ogień czy woda. Woda uznajmy, że jest mniej szkodliwa niż ogień. No tak, powódź. Dzięki, Ginie. Weź to posprzątaj. Albo nie, bo jesteś zmęczona, jutro pokojówka przyjdzie. Gadaj z Martyną. A ty, Igor, chyba miałeś grać na gitarze. Aha, idziesz właśnie grać na gitarze. Nie chcesz grać na gitarze? No wiesz ty co? To pozmywaj te hamburgery. Wyłącz telewizję i pójdziesz spać. Danuta, wy wszyscy też idźcie do spania. Po co macie siedzieć po nocy? Jak można w nocy spać? A ja będę kończyła ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobało i widzimy się w następnym. Pa, pa!